Luluś.
Luluś! Luluś!
Powiem dzisiaj wam, że kiedy jestem sam, na nudę sposób mam, bo w kolory jasne gram.
Jak ty to robisz, Luluś?
Biorę farby i już parę chwil kolorami lśni świat, uwierzcie mi.
Jak ty to robisz, Luluś?
Jeśli będziesz chciał, by twój świat się śmiał, dodaj światu jasnych barw.
Światło maluj tak, jak światło maluj tak, jak Luluś. Luluś, narysuj domek!
Cześć, Kropka! Zrobisz taki fikołek? Wow! Tada!
Nieźle, Luluś, ale ja robię fikołki w powietrzu. <laughs> I co? Podobało ci się?
Nawet bardzo! Moja kolej! Wow! O, już jesteście! Dzień dobry, dzieci!
Dzień dobry, dzieci!
Dzień dobry, Luluś! Dzień dobry, Kropko!
O, kropla deszczu. Spójrz na tę wielką chmurę.
Ach, zbiera się na deszcz. Muszę się schować. Nie powinno się moczyć skrzydełek.
Aha! Wiem, co musimy mieć.
Może parasol?
Nie.
Kapelusz?
Nie, domek! Poczekaj na mnie, zaraz przyjdę.
Maleńki domek? Doskonały pomysł! Czy pomożecie narysować domek? To świetnie, zaczynamy!
Patrzcie uważnie. Zaczynam od narysowania trójkąta. Gotowe!
Nie żartuj, to ma być domek?
Dopiero zacząłem. To będzie dach. Rysowanie domu zaczniemy od trójkąta. Rozumiesz, Kropeczko?
Tak, trójkąt wygląda jak szpiczasta czapka. Lulusiu, pod dachem powinny być ściany.
Masz rację, Kropko. Rysuję ścianę. Teraz twoja kolej.
Ojej, rysowanie wcale nie jest trudne. <laughs>
Co jeszcze musi być w naszym domu? Jak myślicie, dzieci?
Muszą być okna!
Rzeczywiście, muszą być okna. Macie rację. Zaraz dorysuję kwadratowe okno. O!
Też chcę mieć okno, ale okrągłe. <laughs> <laughs> Moje okno jest piękne, prawda, Lulusiu?
Tak, Kropko. Mamy kwadratowe.
I okrągłe okno. Hej, Luluś, a jak się wchodzi do naszego domu?
Ach, Kropko, o czymś ważnym zapomnieliśmy. Czy wiesz o czym?
Ciekawe o czym. A wy wiecie?
O drzwiach!
Oczywiście! Nie można wejść do domu, w którym nie ma drzwi. <laughs>
Och, wspaniale! Czy mogę już wejść?
Zaczekaj! Nasz domek wygląda szaro i smutno. Byłby ładniejszy, gdybyśmy go...
Pomalowali!
Jesteście spostrzegawczy! Maluję ściany kolorem żółtym, jak słońce. A drzwi na pomarańczowo.
Patrzcie, dach będzie czerwony, tak jak moje skrzydełka. Oj! O. Luluś! Luluś! Oj, dziękuję ci.
Chodźmy, Kropko. Nareszcie możemy wejść do środka.
Już pędzę! Ale brakuje mi czegoś, co upiększyłoby nasz mały domek.
Kropko, gdzie jesteś? Kropko! Kropko! Gdzie się podziała?
Jest na dachu!
Czy dach z kominem wygląda lepiej?
Tak!
Kropko, chodź zobaczyć, jaki mamy duży pokój.
Już lecę! Ojej! Ale mamy piękny dom! I spójrz, Lulusiu, udało nam się w porę go skończyć.
Jak miło jest przez okno patrzeć na deszcz.
<laughs>
Nawet gdy jest ładnie, miło jest też wyglądać przez okno.
Ale po co siedzieć w domu, gdy na dworze jest pięknie?
To znaczy, że można bawić się na dworze.
Ha?
Kropko, spójrz, co ja robię.
Też tak umiem, patrz! <laughs>
Żeby narysować domek, trzeba pamiętać o dużym dachu w kształcie trójkąta, prostych ścianach, o okrągłym oknie i o kwadratowym oknie. I nie zapomnijcie o drzwiach do domu.
Przypominam też o kominie.
A na końcu możecie pomalować domek na różne kolory. Teraz bierzcie się do pracy.
Teraz bierzcie się do pracy. Do widzenia!
Do zobaczenia!
Do widzenia, Lulusiu! Do widzenia, Kropko!
Wersja polska Studio GMC. Reżyseria i kierownictwo produkcji Andrzej Precix. Tłumaczenie i dialogi Katarzyna Precix. Tekst piosenki Wiesława Sujkowska. Opracowanie dźwiękowe Tomasz Niezgoda. Udział wzięli Anna Maria Buczek, Joanna Pach i inni.